Nagraj jakieś 20 minut.
Kontynuacja filmiku.
Jakieś 20 minut.
Dzień dobry widzowie. Znowu z tymi samymi koleżkami. Dzisiaj jest...
Siema.
Dobra, więc tak jak wam mówiłem, jesteśmy w mojej szkole. Pani nas tutaj prawie zeżarła. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć?
I właśnie...
Potrzebuję trochę światła, by
Czekaj, dam
być
Zaraz ci naładujemy.
ci światło, dam ci światło, dam ci światło, dam ci.
Naładujemy ci.
O, naładujemy ci na 200%.
Nawet na 1000 jest.
O, proszę bardzo.
O.
Jestem.
Ej. Ej, ustaw sobie, jak nie przeklniemy, to ustaw sobie tak, takie... O, coś takiego.
Jakiemu?
To co jak przeklinamy. Wiesz, takie...
A mogę dać odgłosy, odgłosy pierdła albo kaczki.
O, zamknij mordę. Nie, nie. Weź takie... O, kaczki, kaczki, weź kaczki. Weź kaczki. Dobra.
Mi, jak ja przeklinam, to posłuchaj mnie tutaj uważnie. To ja chcę, by był odgłos.
Nie, dawaj kaczki, dawaj. Zrób kaczki, zrób kaczki.
Dobra, każdy będzie miał.
Nie, chwila, chwila. Chwila. Gdy ja przeklinam, to ja jednak chcę odgłos, jak Sonic zbiera ringa.
Odgłos, jak Sonic zbiera ringa. Ale nie, poczekaj, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
A, czyli takie pytyting.
Ja znajdę jakieś przekleństwa na YouTubie. Może zaraz znajdę i potem ci pokażę. Tylko poczekaj, daj mi jeszcze chwilkę.
Co ja robię ze swoim życiem?
500 cigarettes.
O, znam tego mema. To są te kosmici, co wygenerowali te 500 papierosów, nie?
Ale tak naprawdę to nie było 500 papierosów. Wiesz?
To było 493 chyba, nie?
Tak. Nie, 463.
A.
Poczekajcie, bo muszę szukać.
Come follow me into the dark, as your heart as the ark which shall shine you the way. Come follow me into the dark, as your heart as the ark which shall shine you the way.
Ci, znalazłem, znalazłem, znalazłem! Czekaj, czekaj, puszczę jeszcze raz. O! Widzieliście taki krzyk? Takie... O, takie coś.
No, no, no.
Tak jak z telewizora. Nie ten, takie z telewizora jak puszczacie, to widać. Taki...
A ja mogę ten, jak Sonic zbiera ringa? Gdy przeklinam?
Nie.
No dobra, dobra, niech tak będzie.
Nie.
O!
Hallwayczek!
My
Hallwayczek!
z Szymonem my tutaj przyjrzeliśmy się tutaj. My przyjrzeliśmy.
O kurde! Widzieliście jego łapska?
To wygląda jak
Nie, ja nie widziałem.
ośmiornica. Ośmiornica tam wygląda. A?
Nie pokonasz mnie!
A kto tam był? Dyrektor?
No. Nie pokonasz mnie, jestem zbyt silny.
A w prawdziwym życiu jest taki potwór? Taki dyrektor? U ciebie?
Poszedł tu i uciekł. No nie, ale jest taki dyrektor, gdzie czasami, ale to bardzo rzadko przechodzi chodzi po tych hallwaysach.
O.
Odejdź!
Ale on wygląda jak...
Jestem silny.
Jak ty tego cholera?
Jestem silny, mam bardzo dużo światła w sobie. Na chwilę, mogę też zrobić ten?
O! Mój koleżka jest. A nie, to jest Anglik.
Skąd masz takie? Ja też chcę takie.
To jest na Rec Room Plus.
Masz...
No.
Lub jest taka potka. Ja mam 7 potek.
Ej, bo będzie teacher!
A.
Będzie zara teacher.
Saka. Uuu.
Ej, bo będzie zara teacher, gamonie!
Ta jest do tego. Jest do tego.
Teacher, go to teacher! Ile?
Kurwa, ale tak daleko? Tędy.
To tyle myśmy się oddalili. Tu? Tu, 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 tu.
Halo, poczekaj to za mną.
Skończyły ci się światła.
Czy co? Wiem.
Skończyły ci się światła. Tak daleko? 20 metrów. Szybciej. Come on. Come on. Tu. Jesteśmy. Dzień dobry.
Słuchaj tu. Masz to skończyć i to już. Zrozumiano?
O, dokładnie. Zrozumiano. Wiklesu?
Zrozumiano? Teraz to skończyć za... No. Właśnie. Nikt cię tu nie lubi.
Jezu, jak laguje! Czemu mi cały czas laguje?
Jeszcze nasram, jeszcze mu nasram.
Bo to jest jakaś gra.
Zobaczmy.
Come follow me into the dark as
Trójkąt bok C A ma nie wiem ile centymetrów.
Słuchajcie uczciowie, tu po kwadratowej,
Kąt.
I bet is fat.
więc takie bla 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 bla.
I bet is fat.
Kto by pomyślał? Kwadrat sradwat.
Czekaj, naładuję ci na nieskończoność procent na światła.
Jaki kwadrat?
Co?
O.
Teraz! Już masz nieskończone światła.
Yeah.
Ej, kto by pomyślał?
Jeszcze sikam na światło.
Kwadrat sradwat. Jaki kwadrat? Kurna, jak rybka.
Mogłeś nasikać ten, gdzie był teacher tutaj. Mogłeś nasikać na niego.
Ej, czekaj. Piątka.
O! Ej, też, ej, wiem takie, co to jest. Ła. Weź sobie.
Piątka!
Dawajcie wszyscy.
Oj!
O!
<gasps> Aż tak daleko?
171 metrów. Tu. Tak prosto, no.
Tu. Tu. Szymix, poświęć się.
Nie! Ale ja nagrywam.
<laughs> Zakończ to. Mój kolega umarł przez ciebie.
Zakończ to, idioto.
Zrozumiano? Tak, kurna. Co jest?
Też umarliście? O, widzę ciebie! Siema!
Opa.
Nie wiedziałem, że w niebie można się spotkać. Dobra, idziemy.
No tak, jak myślałeś. Dobra, słuchajcie mnie tu. Staję się światłością.
Coś tu szło. Ktoś coś tu szedł. Oj. O, ty jesteś. Światło, idziemy tam.
Ej.
Come follow
Ja żyję.
Dawaj tutaj.
me into the dark as your heart live the ark which shall shine you the way.
Jak ja żyję.
Gdzie możemy iść? Tam.
Follow me into the dark.
Dobra, fala, uje ci.
Idziecie po mnie? Idziecie po mnie?
Dobra, ty do nas chodź. Aha.
Ja się boję sam.
Idziemy do lasu po borowiki. Nie tylko po borowiki, tylko po skowiki.
Przyjdźcie do mnie, please. Ja sam się boję.
Dobra, za chwilę pójdzie.
O stary.
O nie.
Jesteśmy w dupie.
O, hallway check.
O, klasa.
A, to git. Już się bałem, że nie znajdziemy klasy.
Czekajcie chwilkę. Jestem jakiś na grupie klasowej.
Attention all students, mandatory hallway check.
Tymka nie ma z nami. Gdzie będzie Tymek?
Tam, gdzie byłem u teachera.
A.
Tam, gdzie był nauczyciel. Tam, gdzie jestem.
On zdał? Tak szybko?
O, tam jestem. Co?
Wiesz co ci powiem? Wiesz co ci powiem? Ty chuju pierdolony bez życia.
O Jezu, jak szybko biegł. <laughs> Dobra, chodźmy po Tymka teraz. Tymek, zaznacz swoje miejsce.
Okej. Zaznaczę was.
A, tam jesteś.
Follow me to the dark. As your heart, I see your crystal shine anyway.
Weź zaznacz jeszcze raz, bo znikło. A, tam, dobra.
Ty! Dwa no...
Tam, gdzie był na... Tam, gdzie my biegliśmy do nauczyciela.
Ja mam ten notebook rozwiązany.
Na czas. Bo tam jestem jeszcze cały czas.
Kurde! Źle zrobiłem.
Jesteście ode mnie 141 metrów.
O, widzę cię!
A ja jestem w bibliotece.
Siema!
Chwila, zróbcie ten.
Ale dużo tu umarło.
A?
Zróbcie tego.
A!
Co, Flosa?
Ej, Sonic umarł. Sonic umarł.
Aha.
Umarłem, źle zrobiłem tą.
Pokażcie, gdzie jesteście.
Czekaj.
A, tam. Shida.
Tam, gdzie my biegliśmy do on nauczyciela na czas. Nie, więcej niż 5 minut.
Co to jest?
Oj! Będzie teacher.
O ja pierdolę. Ciekawe, czy będzie tutaj.
Będzie dźwięk kaczki.
O, siema!
Nie tu.
O!
A tu jesteś!
Ej, patrzę! Ej, nasikaj na niego, nasikaj na niego! Nasikaj na niego.
Ja tu.
A. Wsio tam! Wsio tam!
Showtime bass, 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 showtime bass, shot, shot, showtime bass.
Dawaj, kto pierwszy ten?
Idź od nas! Wejdź w ziemię!
Podpalmy cię!
Kto pierwszy mrugnie?
Podpal! Zapomnijmy o tym. Co, boisz się nas? Po co jesteśmy silniejsi od ciebie? No dawaj, chcesz się bić, to kozak.
Mogę ci pokonać jednym ruchem.
Czasem w jaja. No, mam za swoje kary.
Biorę moje ręce siły.
Dobra, weź jej daj grzybicę.
Dobra, idź sobie, nikt cię tu nie lubi.
Grzybicę jej daj.
Idź stąd, idź stąd, nikt cię nie lubi.
<laughs> O, grzybicą ją zabiłeś.
Bomba klat. Tam
Musiałem położyć jednego
Ela.
dyrektor wejdzie.
O, to jest nauczycielka Ela.
kwiata. Ej, ja musiałem położyć jednego kwiata. Musiałem położyć jej kwiatka.
Ej,
Znowu ona?
o! Nie, to jest koniec.
Przestań.
Nie, musi być i teraz inne pomieszczenie. Nie może być znowu te same.
Nie, zobaczymy. <laughs> Tam! Tu? Ej, poszedłeś w złą stronę.
Tędy.
Sprint, sprint, sprint.
Jak daleko?
I muzyka jest. Tu?
Ty, ale fajna muzyka w sumie.
Macie kwiatki.
Metro.
Dobra, dawaj mi tego testa rąbanego.
Jestem nauczycielu.
O, nie ma żadnej książeczki.
Dobra. Ba. Zejdź na ty jebany kaszyjedzie.
Bas, bas, kotek bas.
Zejdź ty jebany.
Oho.
Sonic wyszedł z gry.
A jej to co?
Do widzenia.
O. Demencję dostały.
Co?
Demencję dostała.
Ej, pa.
A to wcześniej było.
Ale krew tu leci?
Patrz. Po lekcji niemieckiego. This is Dindeldupst. Dindeldupst. Oho.
O Jezus.
Chodźmy do klasy.
Jak to będzie? To chyba dyrektor.
Check hallway.
Dyrektor, dyrektor. Dyrektor.
Co to jest za rysunek?
Dyrektor. Nie wiem.
Attention all students, mandatory hallway check.
Mówię dyrektor. A to będziemy musieli potem chować.
Gu.
What are you doing?
Nie! Nie! Nie!
<laughs> No to musisz... Uciekaj! Uciekaj! Uciekaj!
Nie, i tak mnie dogoni, i tak mnie dogoni, stary.
Uciekaj! Dogoni się.
Papa! Aha, aha. Kotek was, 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 kotek was. Weź zaznacz, gdzie ty jesteś. A, tam. A, i tak nie mogę wyjść. Uuu. Dobra, ja idę do ciebie, stary.
O, hej. Siema.
Ej, to takie, ja chciałem zaglądać, czy on idzie, a takie nie,
Bo ty wyszedłeś.
no. A może, ej, zróbmy Urban Exploring.
Ej, co to jest?
Jakieś rysunki tego typa. Chodźmy.
A. A, to czekaj na mnie.
Nie no, powolutku, nic się nie goni.
O! Sonic jest w grze.
Dobra, jednak goni, idziemy po Blue Blura.
Bla, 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 bla.
To jest.
Ej, Krystian, ten Sonic.
Alo, Blue Blur.
Sonic ma na imię, prawdziwe imię, czyli Krystian.
Krystian.
Krystian!
Krzysztof.
Tak. Siema, Krystian!
Ale brzydka morda. Mój aparat jest popsuty. Ej, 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 ej. Chwila, zroastuję cię, czekaj. Czekaj, nie. Zrobię ci zdjęcie. No kurde, a teraz mój aparat jest popsuty. Bo jest taka brzydka twarz.
Poczekajcie. Czekajcie.
O, ty cholero.
A,
A ja zrobię ci taki riz.
Aurda?
O, to jest mój riz.
What the fuck?
O, proszę, mój aparat upiękniał.
ej. Go to teacher.
Ej, teacher, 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 teacher.
Tylko który? To!
Tam.
Nie mogę! Otwór!
Nie, nie.
No pięknie.
No i dupa.
Ej, ty!